Nie zważa na to, co najpopularniejsze, nie kłania się idolom z telewizji i listom przebojów, a mimo to odnosi sukces. Pierwszy weekend sierpnia katowicka Dolina Trzech Stawów znów ugościła Off Festival, największe święto muzyki alternatywnej w tej części świata. Na scenach Off Festiwalu zagrali wybitni muzycy ze Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Francji, Niemiec, Japonii, ale także z egzotycznego Beninu czy Republiki Południowej Afryki. Nie zabrakło oczywiście Polaków, których reprezentacja była w tym roku wyjątkowo liczna. Za swoimi ulubieńcami przyjechali melomani z całego świata.
Po prostu jest to miejsce, w którym należy być.
No jest też chyba możliwość wybicia się dla, dla zespołów początkujących czy też nieznanych i jakby jest to kumulacja wszelkiego rodzaju dziwolągów, która jednak przyciąga.
Dobra muzyka, wiesz, zespoły, które przesłuchuję sobie całą listę, mówię, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne, przyjeżdżam i mam trzy dni zapełnione fajnymi zespołami, których wcześniej nie znałem. To jest najfajniejszą rzeczą moim zdaniem.
Ja mam porównanie z innymi festiwalami. Tu jest najlepiej, najlepszy line-up, najczyściej, najbardziej kulturalnie, najlepiej dopracowane, wszystko pod względem technicznym.
Wydaje mi się, że ta niszowość też już coraz bardziej przenika do jakichś innych też sfer i coraz więcej ludzi się nią interesuje właśnie dlatego, że jest niszowa.
To jest ta duża wiara w to, co robi Artur Rojek i tak naprawdę e, tak naprawdę nie trzeba znać artystów, tylko się przyjeżdża po to, żeby słuchać, kogo on tutaj przyprowadził i tyle.
Jeden z najtańszych festiwali, najlepszych jak dla mnie, bo można się spodziewać wszystkiego. Przede wszystkim to, że jest nowa muzyka, a wcześniej można sobie wszystko przesłuchać, dobrze się przygotować i skorzystać ze wszystkiego, bo zawsze jest takie podejście, że jak nie przesłuchasz, to wiesz, że możesz coś stracić fajnego.
No,
To są świetne zespoły, świetne koncerty.
I dla każdego myślę, że coś się znajdzie tutaj.
Dokładnie.
Każdy
Coś nieskomercjalizowanego.
Każdy znajdzie swoją niszę. O.
Tak, dla tych wszystkich fajnych emocji, które tutaj są i dla świetnych ludzi.
Naprawdę warto.
Warto przyjechać.
No i ja dzięki temu festiwalowi zostałam w Katowicach na studia na przykład. Także to było takie od pierwszego wejrzenia uczucie i lat temu sześć chyba, więc, więc zostałam.
Przy okazji festiwalu powstała kampania obywatelska Katowice Miasto Gospodarz. Znakiem tych działań była kanapa zachęcająca do tego, żeby wygodnie rozsiąść się w mieście.
Wystawiamy kanapy przed biura, domy mieszkalne, inne budynki i zapraszamy na te kanapy. I każda z tych kanap oferuje inny rodzaj gościnności. Właściwie gościnność jest ta sama, ale różne atrakcje. Można zjeść smaczne śniadanie śląskie, można pójść na wycieczkę śladem murali, można sobie zrobić śląski tatuaż, można skoczyć na wielką poduchę, można poeksperymentować, pofantazjować w Katowicach. Tych aktywności jest bardzo dużo. W akcji biorą udział organizacje pozarządowe, które ją współorganizują. Oprócz tego ich partnerzy oraz instytucje kultury, lokale gastronomiczne, Fajne miejsca w Katowicach i wszyscy ci, którzy chcieli się przyłączyć, w tym zwykli mieszkańcy Katowic.
Udział w akcji narodził się spontanicznie poprzez naszych znajomych z innych organizacji. Mamy tutaj kanapę z, razem z Napraw Sobie Miasto. Zapraszamy do gry miejskiej, zapraszamy do wycieczki po muralach katowickich o godzinie trzynastej dzisiaj, w sobotę i w niedzielę też. Zapraszamy do zwiedzenia wystawy Oskara Zięty, współczesnych mebli dmuchanych. I co mogę jeszcze powiedzieć? Można z nami porozmawiać, posiedzieć, pobawić się.
Zgłosiło się bardzo dużo chętnych. W sumie mamy prawie czterdzieści kanap w całych Katowicach, a myślę, że przed Tauronem Nową Muzyką tych punktów jeszcze nam przybędzie. Jest aplikacja na urządzenia mobilne, na których wszystkie kanapy są zaznaczone wraz z opisem i godzinami, w których można skorzystać z każdej z atrakcji. Jest fanpage na Facebooku, który polubiło ponad tysiąc osób. Tam również wszystkie aktualne informacje można znaleźć na bieżąco.
Inicjatorem i koordynatorem akcji była katowicka agencja P R Pan Pikto.